Raduj się świecie, przyszedł Pan, niech zabrzmi chwały pieśń. Niech każde serce mu zrobi miejsce, niech śpiewa, śpiewa twór, niech śpiewa, śpiewa twór, niech śpiewa, niech śpiewa wszelki twór.
Ach, święta. Najcudowniejszy w roku czas. A wiecie, moi drodzy, że był kiedyś człowiek, i to w naszym mieście, który pragnął się nie narodzić? Chcielibyście posłuchać o nim? No to posłuchajcie. Nasza opowieść zaczyna się w niebie.
Pięknie święto uśmiechnięta, radujmy się, bo narodził się Pan. Ram, pam, pam, ram, pam, pam. Cieszmy się, radujmy się, bo nadszedł radosny dzień. Raj, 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 raj.
Hola, hola, młodzieńcze, jak cię znam, chciałbyś pewnie zbiec na ziemię, by poigrać sobie z kwiatami, co? Ale nic z tego. Bóg Ojciec ma dla ciebie niezwykłe zadanie. Migiem mi do sali tronowej, bo jak nie, to osobiście ci pomogę.
No dobrze, dobrze, już idę. Zawsze mnie tylko łajają.
No, no, no. Jak zwykle zrzędliwy mój aniołek, prawda? Oj, synku, synku, jak tak dalej pójdzie, to nigdy nie dostaniesz aureoli, a mnie tak bardzo na tobie zależy. Słuchaj, mam dla ciebie misję, która może zaważyć na losach ludzi z pewnego miasta. Otóż jest człowiek, który pragnie się nigdy nie narodzić. Ty, mój drogi, pokażesz mu, co się stanie, jeśli by się rzeczywiście nie narodził. To będzie twoje zadanie. Leć, gdyż każda chwila jest ważna.
Dobrze, będzie jak zechcesz. Lecę.
Pięknie jest ten czas, W roku dni. Kocham święta, to data uśmiechnięta, bo się Chrystus rodzi dziś. Dzwonią dzwony na wszystkie strony, niesie się kolenda w świat. Widać już tysiące barw. Ten cudny spokój, ta radość i życzliwość wokół. Ja kocham święta.
Moje życie było wielkim pasmem nieszczęść. Zawsze, gdy próbowałem pomóc jakiejś osobie, kończyło się to dla mnie katastrofą. Raz, gdy chciałem ocalić małą dziewczynkę tonącą w jeziorze, wszystko skończyło się zatkaniem lewego ucha przez zatrutą wodę. Idą święta, a dla mnie są one tylko bilansem zysków i strat. Boże dziecię się rodzi, a ja nawet nie mam co mu dać.
Nie chciałbym się urodzić, bo po co mam żyć i o szczęściu śnić, gdy wokół ludzie cieszą się, ja w smutku tkwię. Tak, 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 tak chodzi mój czas. Z narodzenia Pana wszyscy się radujcie. Mnie niepotrzebnego nigdy nie żałujcie. O, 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 tak. Tak, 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 nadchodzi mój czas. Z narodzenia Pana wszyscy się radujcie. Mnie niepotrzebnego nigdy nie żałujcie. O, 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 tak, tak, tak. Tak, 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 nadchodzi mój czas. Z narodzenia Pana wszyscy się radujcie. Mnie niepotrzebnego nigdy nie żałujcie. O, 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 tak, tak, tak.
Why?
Ojej, łaj, łaj, łomi, ła, ła, moń, moń! Witaj. Nazywam się Maurice. Jestem aniołem, można rzec, pierwszej kategorii. Uczę się dopiero, by zdobyć aureolę. Przybyłem, by pokazać ci, co się stanie, jeśli się byś nie narodził. Lećmy. Potrzyj moją głowę, stuknij podeszwami butów i fruniemy. Proszę bardzo. Oto przed nami nowe miasto Gateville. Kiedyś spokojne i szczęśliwe. Teraz jest rządzone przez despotycznego biznesmena pana Harolda Pottera.
Mieszkańcy Nowego Gateville, zapraszamy Was serdecznie do supermarketów Genki. Jeśli zdążycie przed zachodem słońca, otrzymacie promocję na bezpłatne artykuły spożywcze oraz zabawki dla dzieci. Powtarzam, zabawki dla dzieci oraz artykuły spożywcze. Zaprasza Harold Potter, nasz najlepszy przyjaciel.
Hom, mniom, mniom, jakie to dobre! Gdybym wiedział, że przejęcie tego miasta będzie takie łatwe i że głupcy dadzą się nabrać na moje słówka, to spróbowałbym wcześniej, a czekałem jak głupi na dobrą okazję. A było trzeba brać od razu, jak los dawał. A dziś już wiem, że pieniądz to jest najlepszy towar, deficytowy. Kiedyś musiałem walczyć o kawałek chleba, a dziś proszę opływam w luksusy i dostatek. Ha, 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 ha!
To dla was, mieszkańcy tego miasta. Posłuchajcie mojej historii. Jestem bogaty i kocham stare graty, nie żal mi, że ktoś inny w biedzie tkwi. Luksus, ach, luksus to mój fach. Ja kocham pieniądze i tym miastem rządzę. Ja jestem bogaty i kocham to władza i wyzysk. O, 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 o. Nie macie szans ze mną, bo ja to zupełnie inna gra. Liga to taka, w której nie macie szans, a ja was łuskam jak chcę, chcę to mam. Nie macie szans ze mną, bo ja to zupełnie inna gra. Liga to taka, w której nie macie szans, a ja was łuskam jak chcę, chcę to mam.
A teraz zobaczymy, jak żyją ci, których uratowałeś, gdy żyłeś na świecie. Hopla!
Hej, stójcie, oddajcie, to moje. Pan Potter Sroter nie ma prawa zabierać moich zabawek. Proszę, dawaj mnie to!
Ała, ała, ona gryzie, ała, cholera, trzymaj ją.
Cholera, puszczaj, trzymaj, łapaj, bier ją za łeb.
Widzisz? Inaczej byłoby, gdybyś żył.
I cóż mi pokazałeś? Ta dziewczynka i tak czułaby się lepiej, gdyby kto inny ją uratował, a nie ja. Ja dostałem tylko same cięgi.
Nadal nieprzekonany? No dobrze, chodźmy dalej.
Pewnie zastanawiasz się, mój chłopcze, co się dzieje wokół ciebie. Niestety, jak widzisz, tracisz właśnie dom, gdyż twoi rodzice nie okazali się wystarczająco bystrzy, mądrzy, a przede wszystkim wypłacalni i przez to wszystko jestem w wielkiej rozterce. Mam li, że odebrać zabawki chłopcu czy nie? Ech, ale widzisz, nie mam zbytniego wyboru. Zaczynać!
Nie, nie, błagam, panie Potter, niech pan to zostawi. To są jedyne zabawki, które dostałem od mojej babci. Niechże się pan zlituje, błagam, błagam pana.
No tak, z tym chłopcem to faktycznie mógłby być problem, gdybym się nie narodził, bo świat beze mnie i tak będzie lepszym miejscem.
Ech, chyba nigdy nie dostanę przez ciebie aureoli, ale się nie poddam. Voila!
Ha, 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 ha. Bawmy się, bierzmy co się da. Życie jest po to, by brać co się chce.
Oto świat, który może znasz. Tu bliźni nie są mile widziani. Elita tylko bawi tu się, a chór nasz śpiewa tak. My żyć będziemy, my władać będziemy, my zaistniejemy, serca swe zamkniemy. Nigdy nie zaufamy miłości oszukanej, więc nie licz na dobre serce, tylko walcz, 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 walcz! Zbieraj swe sukcesy i stań się bogaty.
Nasz władca i pan Harold Potter sam. Kochamy tylko pieniądze, bo one zaspokajają żądze. Śpiewajmy dla nich razem tak. La, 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 la. Oto świat, który może znasz. Tu bliźni nie są mile widziani elita, tylko bawić się, a chór nasz śpiewa tak. My żyć będziemy, my władać będziemy, my zaistniejemy, serca swe zamkniemy. Nigdy nie zaufamy miłości oszukanej, więc nie licz na dobre serce, tylko walcz, walcz, walcz.
O Boże, jeśli dobrze rozumiem, gdy mnie na świecie nie będzie, wydarzy się taka tragedia, że nikt nie będzie chciał otwierać swoich serc i pomagać bliźnim. Każdy będzie zamknięty we własnym świecie, pełnym egoizmu, nienawiści i nieprzebaczenia, a pieniądz będzie ważniejszy nawet od Boga. Nie, nie, nie. Chcę wrócić, aniele, pomóż mi. Chcę wrócić, chcę wrócić, chcę wrócić, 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 wrócić.
Nadszedł czas, by zrozumieć świat i siebie też, i otworzyć serce swe. O tak, o tak, już inny czas. Nie muszę martwić się, to jest mój świat. To jest mój świat, pełen żywych barw i cudów swych, więc nie boję się go dziś. La la li, śpiewam dziś. La la li, niech głos mój brzmi. La la li, mój głos niech brzmi. La la li, ja śpiewam sobie dziś. La la, daj ty się nie obawiam. Dziś ludzi cały kłopot.
Dziś ludzi cały tłum, bawmy się, radujmy się. Bo zrozumiałem, że źle by było, gdybym nie narodził się. La la la, la la li, la la la, la la la, baw się człowieku. Chwilo trwaj, dom, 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 dim, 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 radość niech leci z naszych głów jak dym.